Dzień dobry, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam dwa noże. Pierwszym z nich jest nóż Nyala N Y tysiąc trzy. Drugim z nich jest Inkosi Large. Oba noże pochodzą od producenta z R P A tak naprawdę, z Republiki Południowej Afryki, Chrisa Reeve, który osiedlił się na stałe w Boise w Idaho i otrzymał amerykańskie obywatelstwo wraz ze swoją małżonką. Trochę będę chciał Wam poopowiadać o tych nożach i pokazać, jak one wyglądają. Jak jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszam na materiał. Chris Reeve, czyli Christopher Stanley Reeve, urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w Durbanie. Właśnie tak jak powiedziałem, w Republice Południowej Afryki. Szkolił się do siedemdziesiątego ósmego roku w Pinware Manufacture Company, gdzie odbył czteroletnią praktykę w zakresie produkcji narzędzi i matryc, która zakończyła się właśnie tak jak powiedziałem w siedemdziesiątym ósmym roku, gdzie uczył się szlifowania a, oraz produkcji materiałowej, e, którą potrzebował do, w późniejszym okresie oczywiście, do wytwarzania swoich noży, a w zasadzie dzieł sztuki, bo każdy, kto interesuje się nożami, słyszał na pewno o modelu Sebenza. Choćby nie słyszał o Chrisie Reeve, a to na pewno słyszał to słowo Sebenza. Jako młody człowiek Chris Reeve interesował się wyścigami e, motocyklowymi, brał nawet udział w e, wyścigu, wyścigu w Repu-, Republice Południowej Afryki. W osiemdziesiątym siódmym roku poślubił panią Annę Cameron w Johannesburgu, także w R P A. W dwa tysiące trzecim roku otrzymał amerykańskie obywatelstwo, w osiemdziesiątym dziewiątym zamieszkał w Idaho. To jest cała historia Chrisa Reeve pokrótce. A ja chcę Wam przedstawić dwa noże. Pierwszym z nich jest Nyala.
To jest ten nóż. Nóż wykonany ze stali S trzydzieści pięć V N. Nóż wykonany perfekcyjnie, tak jak wszystkie prace Chrisa. Dopracowany w każdym szczególe. Piękne zaoblenia na głowni. Pięknie jest to wykonane. Na rękojeści Canvas Micarta. Ostrze nie jest specjalnie długie, ale jest wystarczające, ponieważ ma dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Całość ma dwieście szesnaście milimetrów, a waga ma niespełna dwieście gramów. sto siedemdziesiąt sześć do stu osiemdziesięciu gramów. Bardzo dobrze nóż leży w dłoni. Jak widać, też tutaj sztuka. Płaskie, ale obłe kształty rękojeści, które pozwalają na to, żeby nóż perfekcyjnie leżał w dłoni. No i to wykończenie, które jest specyficzne dla, dla Chrisa Reeve. Przepiękny nóż. Jeżeli chodzi o pochew do tego noża, jest twarde jak kydeks. Praktycznie ta pochew w ogóle nie, nie reaguje na takie jakieś zginania, jak widać, albo reaguje w bardzo niewielkim stopniu. Nóż bardzo, ale to bardzo perfekcyjnie dobrze w tej pochwie leży. Wszystko uszyte jest idealnie, po prostu idealnie. Każdy szczegół tego noża jest zrobiony w doskonały sposób. Pochew oczywiście skórzana, nóż konstrukcji full tang, hartowany do sześćdziesięciu H R C, ponieważ tak się hartuje tę stal. Chris Reeve zdecydowanie lubi stale amerykańskie.
Kolejnym nożem Chrisa Reeve, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest model Inkosi Large. Inkosi Large. Chyba najlepszy z folderów na rynku, moim zdaniem, albo jeden z najlepszych. Do złudzenia przypomina właśnie model Sebenza. Jest troszkę większy od Sebenzy. Okładziny wykonane z tytanu, z litego tytanu. Okładziny w tym nożu doskonale przylegają do dłoni. Kołek wykonany z tytanu, specjalnie obrabianego na kolor szafirowy. Kołek pozwala na otwarcie głowni w kształcie drop point. Głowni, która jest wykonana wręcz genialnie. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Blokada, która odpowiada za bezpieczeństwo, to frame lock. Odciągamy blokadę i zamykamy nasz folder. Nóż w dłoni leży perfekcyjnie. Dzięki nacięciom na głowni palec, kciuk nie przesuwa się w żaden sposób. Nóż jest wyważony do każdej dłoni. W każdej dłoni będzie leżał idealnie, wręcz.
Mechanizm jest bardzo prosty w użyciu i bardzo czytelny, jak widać. Dwie podkładki fosforowe, na których osadzone jest ostrze, które są nasmarowane smarem. Aby rozkręcić nóż, wystarczy odkręcić tak naprawdę trzy śrubki. Piękna, ręczna praca, ponieważ Chris Reeve wszystkie swoje noże wykańcza ręcznie. Długość całkowita dwieście trzynaście milimetrów. Długość noża złożonego dwanaście i dwa centymetra, sto dwadzieścia dwa milimetry. Rękojeść tytan, yy, blokada frame lock, waga sto czterdzieści gramów. Piękny nóż. Niektórzy piszą, mówią, że jest to najlepszy folder na rynku. Jak widać, lewą ręką też można go swobodnie otworzyć. Chris Reeve zadbał o to, aby użytkownik, który otrzymuje jego folder, dostał także cały zestaw do jego rozkręcania. Co najciekawsze, rozkręcenie noża i smar oczywiście. Rozkręcenie noża nie wyklucza jego gwarancji. Długość ostrza dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, grubość ostrza trzy i sześć milimetra, profil drop point, użyta stal C P M S czterdzieści pięć V N o twardości do sześćdziesięciu w skali Rockwella. Szlif jest wklęsły.
Ostrze jest gładkie i wykończenie jest stonewash, czyli a, ostrze płukane jest w żwirze. Ostrze bardzo długo trzyma ostrość. Stal jest bardzo odporna, bardzo udarna. Praktycznie można powiedzieć niezniszczalny folder Chrisa Reeve. Moi drodzy, każdym nożem zrobimy kanapkę, utniemy sznurek, przetniemy karton. Po co więc wydawać na folder tyle pieniędzy? E, wydaje mi się, że na to pytanie mogą odpowiedzieć jedynie ci, którzy wydają pieniądze na swoje foldery. Ja generalnie z natury nie lubię folderów, natomiast ten folder jest po prostu perfekt. Jest perfekt. Jak pracujecie nim, on wczepia się w dłoń, po prostu wczepia się w dłoń. Klips w żaden sposób nie uwiera, w żaden sposób nie przeszkadza. Po co pokazuję Wam takie noże? Ten nie jest już produkowany. E, po co pokazuję Wam takie noże? Żebyście mieli pełną świadomość tego, że projekty, nad którymi e, pracuję, noży, nie polegają tylko na tym, że przeanalizuję Morę, Fallknivena, nie wiem, jakiegoś tam Kondora, czy tam, czy tam innego Kabara. Kwestia pracy nad narzędziem to jest kwestia wiedzy i obycia z innymi narzędziami. Narzędziami, jak choćby nawet narzędzia Chrisa Reeve, e, które naprawdę mogą dużo nauczyć przy projektowaniu noża. Mogą dużo pokazać, mogą pokazać drogę, kierunek, w którym można pójść. To jest wiedza, której nikt mi nie zabierze. To są doświadczenia, które będę posiadał dla siebie i przy projektowaniu kolejnego noża będę wiedział, na co zwrócić uwagę.
Będę starał się zwrócić uwagę na to w ten sposób, żeby wykorzystać doświadczenia moje z najdroższymi nożami, które są na rynku, albo z jednymi z najdroższych, po to, abyście wy, finalni odbiorcy, mogli w przyszłym roku otrzymać nóż, który będzie spełniał wasze oczekiwania tak jak moje. Ponieważ Outrider, tak jak powiedziałem na początku tworzenia tego noża, to jest nóż dla mnie. On spełnia moje oczekiwania. Czy spełnia wasze? Spełnia, bo piszecie do mnie i piszecie do Emila i osoby, które go kupiły, dają bardzo obfitą informację zwrotną. Nóż sprzedał się w już kilkuset egzemplarzach, można powiedzieć na całym świecie, bo najdalej chyba sprzedał się, sprzedały się dwie sztuki do Kanady. Więc kolejne rzeczy, które ja przeanalizuję przy tworzeniu noża dla Państwa. Bo nóż, który chcę zaprojektować i poprosić Emila o to, żeby go wykonał, to nie będzie już nóż, który mi pasuje. Będę starał się przekazać tę wiedzę, którą posiadam, włożyć ją w ten projekt, który będę chciał wykonać z Emilem. Także tyle odnośnie noży Chrisa. Czekajcie na mój projekt cierpliwie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że do końca wiosny uda mi się z Emilem go zrobić na tyle, żebym już mógł go zacząć testować. A na dziesiątym spotkaniu Leśnych Ludzi w wakacje, żeby mogła być premiera tego noża. Zostańcie w duchu i zapraszam do lasu.